Sprawa jest poważna i rozwojowa.
Ale chociaż jakieś szczegóły.
Przyjechaliśmy z tobą porozmawiać o twojej aktywności w sieci. Z kim rozmawiasz w tym internecie?
Szczegóły są szczególnie przerażające.
Nie! To tragiczne nieporozumienie!
Sprawa dobitnie obrazuje głęboką patologię toczącą jak gangrena zdrowe ciało naszego narodu.
Czy ty rozumiesz teraz swoją sytuację? Czy ci mam dalej tłumaczyć, co?
10 ludzi nad tym pracuje. Rozumiesz? My mamy teraz takie techniki jak Discovery. Także się decyduj.
Przyznaję się do wszystkiego!
Może pan uniknąć kary, jeśli poda pan nazwiska wszystkich wspólników.
Nazwiska, adresy, telefony, blachy, wszystko.
Gotowy? Moment, moment, chwila, to są jakieś wyścigi, to skomplikowana maszyna. Zresztą jeśli chodzi o literowanie, to ja dopiero zaczynam.
Opracowałem portret psychologiczny sprawcy.
Sławek czy Edek jest kurwa siwy?
Edek! Edek! Edek!
Co to? Policja zabiera Puchatka i wszystkich moich przyjaciół?
Ja? Przecież to był pomysł Puchatka.
W nocy z 32 na 3 smacznie spałem.
Ale to wszystko nasi przyjaciele, nie wierzę.
Czy to jest kwestia wiary?
Nic nie pamiętam, byłem młody i głupi, to wina społeczeństwa.
Przyznaję się do winy.
Ale szefie, przecież to nasi przyjaciele.
A szeregowy.
Nie, nie, to był tygrys, to był tygrys, to był tygrys. Skąd mam adwokata?